Powróci kibic z łezką w oku, znów na trybunach szał zobaczysz.
A kiedy leśny już ożyje, to ty na starcie staniesz pierwszy. Nieważne, że nie zwyciężyłeś, sam udział przecież najważniejszy.
W stadionie leśnym znów ożyjesz, chociaż przespałeś tyle lat. Jak u biegacza serce bije, usłyszy znów o tobie świat. Hej! Zapatrzony w twoje oczy, nie widziałem świata i kochałem każdej nocy od zimy do lata. Kochałeś, kochałeś, tego nie zapomnę, lecz mi także obiecałeś, że dbać będziesz o mnie.
Mieliśmy żyć w parze.
I co?
Poróżniła nas ta sąsiadka.
Oj, pokarał, oj, pokarał, jak usprawiedliwy, wczoraj każdy za nią szalał, dziś zbiera pokrzywy, dziś zbiera pokrzywy. Hej!
Panie prezesie, zapraszam w takim razie tutaj do mnie prezes Warmińsko-Mazurskiego Sejmiku Osób Niepełnosprawnych, pan Tadeusz Milewski. Wielkie brawa dla pana prezesa, dla pana Tadeusza, bo to jest ta osoba, która spowodowała to, że po raz szósty spotykamy się właśnie w tym miejscu, żeby przypomnieć nam wszystkim, wam i nam o tym, że ten stadion leśny kiedyś bardzo mocno żył. Panie Tadeuszu, bardzo proszę, oddaję panu głos, chyba że do tego, co? Mikrofonu, spróbujmy.
O, tak, tak lepiej. Proszę Państwa, cieszę się, że po raz szósty możemy się tutaj spotykać, że po raz szósty walczymy o odbudowę tego pięknego obiektu, historycznego, legendarnego obiektu. Przypomnę, że w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku został oddany już do użytku, a więc
Pan Zbigniew Dąbkowski.
zapraszamy. Witam wspaniałych naszych przyjaciół. Witam Zbigniewa Orybała.
Witamy sportowców.
Witam pierwszego olimpijczyka Warmii Mazur, Ireneusza Kluczka.
Witam Zbigniewa Makomaskiego, legendarnego pogromcy Courtneya na osiemset metrów. Pół wieku i obecnego dzisiejszego wspaniałego bohatera, pana Józefa Szmidta. Wraz z małżonką oczywiście.
Wielkie brawa, teraz pan Józef.
Wielkie, wielkie, jeszcze, jeszcze.
Ja tylko powiem, że pan Józef w tej chwili na żywo w Radiu Olsztyn, jak dobrze widzę, ale teraz już pan przewodniczący, pan Zbigniew Dąbkowski, oddajmy mikrofon.
To jest nagroda. Proszę bardzo.
No i teraz ta główna uroczystość nadania tytułu Honorowego Obywatela Olsztyna. Przewodniczący Rady Miasta Olsztyn, pan Zbigniew Dąbkowski, bardzo proszę.
Witam Państwa bardzo serdecznie i cieszę się niezmiernie, że w tak dużej liczbie zechcieliście Państwo wziąć udział w wydarzeniu naprawdę historycznym. Nie tylko dlatego, że gościmy tu bohatera pięćdziesiąt, pięćdziesiąt lat temu. Bardzo proszę Państwa o uwagę, sztandar Rady Miasta prowadzić. Do hymnu. Po hymnie. Panie Prezydencie, wielce szanowny Józefie Szmidt, Szanowni Państwo. Warmińsko-Mazurski Sejmik Osób Niepełnosprawnych wystąpił z wnioskiem o nadanie honorowego obywatelstwa wybitnemu lekkoatlecie trójskoczkowi Józefowi Szmidtowi dwa tysiące dziesiątego roku w sprawie nadania honorowego obywatelstwa Olsztyna. Na podstawie ustawy o samorządzie gminnym Rada Miasta Olsztyn uchwala, co następuje. Paragraf jeden. Nadaje się honorowe obywatelstwo Olsztyna panu Józefowi Szmidtowi, polskiemu lekkoatlecie, trójskoczkowi, dwukrotnemu mistrzowi olimpijskiemu, rekordziście świata.
O. Plecy.
Niesamowite. Zaraz będzie chwila również dla honorowego obywatela, a w tej chwili bardzo proszę, żeby zajął pan honorowe miejsce, a o wygłoszenie laudacji na cześć Józefa Szmidta, honorowego obywatela Olsztyna, poproszę aktora teatru Stefana Jaracza, pana Borodziuka. Proszę bardzo.
Powróćmy jak za dawnych lat. Olsztyn, raptem ten zawodnik ląduje za chorągiewką oznaczającą rekord świata. Szmidt pochyla się do tyłu i pada na bok. Stadion oniemiał. Dopiero po dłuższej chwili zawodnik podnosi się z piaskownicy, pozostawiając na piachu odbicie swojego ciała. Znajduje się ono daleko poza chorągiewką oznaczającą rekord świata. Sędziowie mierzą siedemnaście zero trzy. Bytomia. Mówi o sobie: Ślązak jestem. Jego pierwszym językiem był niemiecki. Polskiego zaczął się uczyć dopiero po wojnie. Zainteresowanie lekkoatletyką zaszczepił w nim brat Edward, też sportowiec, sprinter. Stanąłeś wtedy na rozbiegu, ty. Sierpniowy dzień, pamiętna dla nas data. Trzy skoki i siedemnaście zero trzy. Speaker ogłosił, oto nowy rekord świata. Pękła bariera ludzkich możliwości. Przełamał ją kangur śląski. To był czas, że patrząc na to, serca nam aż rosły. I że Polakiem jest, czuł dumę każdy z nas. Dziś tylko echo powtarza tamte brawa, a Stadion Leśny dawno dożył swoich dni.
Nie jestem mówcą. Ja raczej chciałbym skakać zamiast mówić. No ale w tej chwili coś muszę dla was przekazać. Także ja tu, ja tu chętnie przybędę. Dlatego jeszcze przyjdę, bo w tej chwili jestem obywatelem Olsztyna. I, i może mi się uda przyjechać, jak ten stadion znów przynajmniej będzie w takim samym stanie, jaki był pięćdziesiąt lat temu.